Wszystkich nas niespodzianek. Oto pierwsza z nich. Tak oto przywitał Państwa chór chłopięco-męski Telewizji Polskiej w Szczecinie. Witamy Was bardzo serdecznie, podobnie jak i Waszego dyrygenta, pana Dariusza Dyczewskiego.
Dzień dobry.
Witam Pana równie miło i ciepło.
Dzień dobry.
W chórze śpiewa Marcin. Marcinie, przedstaw się.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Marcin Przybysz, mam zaszczyt powitać Państwa przed telewizorami oraz zgromadzoną licznie w studiu publiczność rodziny Chóru Dziecięcego Politechniki Szczecińskiej.
O tym chórze, o chórze dziecięcym Politechniki, Politechniki Szczecińskiej wie najwięcej pan Dariusz Dyczewski.
Pan Darek oczywiście, który gdzieś nam zniknął. Panie Darku, gdzie pan się ulotnił?
Tak.